Siema, witajcie na kanale Greenfish, kolejny odcinek z naprawy stawu. No w sumie, jak pisaliście mi, bajora, nie stawu, no bo tak to teraz wygląda. Projekt jest realizowany oczywiście dzięki wsparciu darczyńców. Na dzień dzisiejszy wsparło mnie tyle osób, taką kwotą. Tutaj macie osoby, które mnie wsparły. No i co, miejmy nadzieję, że metamorfoza tego bajora się uda. No mam nadzieję, że w ciągu 3 miesięcy doprowadzimy wszystko do końca. A w dzisiejszym odcinku glebogryzara, kamienie, no i słupy. Zapraszam do oglądania. Tu mam dwa słupy, pewnie przydadzą mi się do budowy stawu, także je sobie wykopię. No jeden jeszcze jest w miarę, ale drugi niestety pękł. Tak to wygląda. Zbrojony, no ale na zbrojeniu odprysk, więc to już szrot, nie użyję tego. Mam jeszcze tutaj koło stawu, mam tu 5 słupów betonowych i one pójdą na wzmocnienie źródła. Może ktoś tak robił, niech da znać w komentarzu. Albo najlepiej niech wyśle mi na Instagrama wiadomość z opisem, a może lepiej ze zdjęciami, jak to wygląda u was. Przyszła glebogryzarka dzisiaj. Stwierdziłem, że nie będę płacił za wykonywanie pracy, którą mogę wykonać sam, a przy okazji zostanie mi sprzęt. Jest karton i zrównam tutaj tą glebogryzarką cały ten teren. No tutaj widzicie, jest nieciekawy, aż do stawu tutaj. Tam mamy staw i ten cały teren tutaj będzie zrównany. No nie jest równo. Mnóstwo darniny, trzeba wydrzeć to wszystko. Kupiłem też przystawkę pługową, także to zaoram. No i zrobię to sam po prostu. I będę miał dodatkowo jeszcze sprzęt. No to otwieramy. Zobaczymy, co to za cudeńko. To chyba polska firma, jak dobrze kojarzę. Silnik amerykański. Brixtaton. <clears throat> Tak jest. No i co? Tutaj mamy dokumenty. Pięknie się prezentuje maszynka. No.
Nieźle. Wielu z Was pisze do mnie, co ze stawem, jak tam prace idą. No, mnóstwo jest tych komentarzy odnośnie kiedy następny odcinek. Muszę Wam powiedzieć, że robię to w wolnym czasie. Mam mnóstwo innych zajęć, także odcinki nie będą. Odcinki co tydzień na pewno nie będą się pojawiać, jeśli chodzi o staw. Kanał jest głównie wędkarski, a staw jest przy okazji, więc co jakiś czas po prostu wrzucę jakiś materiał z prac. Niestety już się umawiałem z trzema operatorami koparek, no i nie dochodzi to do skutku, nie wiem co jest grane. Widocznie jest tutaj za mało roboty, bo miała być koparka w sumie dzisiaj jakoś tak, no ale niestety jest jakaś znowu fucha i w sumie sam nie wiem, <laughs> kiedy to będzie. No ale nie śpieszy mi się, nie mam jakiegoś takiego strasznego ciśnienia. Chciałbym to zrobić, no ale jak nie ma w rejonie sprzętu wolnego, no to nic nie poradzimy. Dzisiaj co? No dzisiaj może trawę spróbuję trochę zjechać glebogryzarką. Nowy zakup, nie wiem czy widzieliście już, czy nie widzieliście, na karcie społeczność jest, były zdjęcia glebogryzarki, o, tak się prezentuje. Silna 6,5 konna. Zobaczymy, no pierwszy raz będę operował taką maszyną, więc no nie wiem, czy mi się uda za pierwszym razem. Wstępnie popracowała już godzinę na sucho, zobaczymy. Zobaczymy, czy z nożami zacznie to działać. Noże są właśnie tutaj przygotowane. W sumie 24 noże na 6 ramieniach. Demontuję koła, no i będziemy działać, bo zauważyłem, że jest tu mnóstwo pokrzywy, no i chciałbym ją jednak zlikwidować jakoś, nie? No a glebogryzarka to chyba jest najlepsza metoda na to. Dzisiaj malutki kawałek zrobię, bo nie mam dużo czasu, może godzina, może półtora popracuję nią. Pewnie wam coś jeszcze wrzucę w tym odcinku, może porobię trochę jutro, może pojutrze jakieś palisady powyciągam, no zobaczymy, nie? Więc tak, mamy noże. Spróbuję odczepić te kółka jakoś, nie wiem jeszcze jak to się robi. Bardzo prosto, wyciągnąłem po prostu klina. Glebogryzarka waży około 80 kg, więc jest to spory ciężar.
Zapinka. Bardzo prosty mechanizm. To samo robię z drugiej strony. Nawet klucze mi nie były potrzebne. Nie wiem, czego mogę się tu spodziewać, więc tak o. Włączamy paliwo. Ssanie na razie zostawiamy w tym miejscu. Po odpaleniu stopniowo, delikatnie je przeciągniemy tutaj. Gaz. Gaz ustawia się na 3 czwarte, na 2/3 maksymalnej mocy, czyli gdzieś w tym miejscu. A, zapomniałem. Tutaj guziczek mamy. On i tyle. <laughs> Zero rozkminy. Opór. No na razie to nie wychodzi, ale jestem dobrej myśli. <laughs> No i zrobione. No więc tak, pierwszy etap pracy z wyrównaniem tego terenu jest już zakończony. Glebogryzarką przejechałem dwa razy, teraz żona wybierze te korzenie. Ja popróbuję coś innego porobić i może jeszcze raz przejadę, a może jeszcze dwa razy, nie wiem, nie mam doświadczenia w robocie z tym, no ale mam nadzieję, że grunt do stawu, teren do stawu będzie wyrównany. No zobaczcie, tutaj jest około 40 minut pracy, myślę, że porządnie popracowane do samego stawu prawie. O, żona już zaczyna pracę.
<laughs> Na początku chyba źle zacząłem używać tego. Miałem taki hak, który powinno się odwrócić w drugą stronę. No i pierwsze wrażenia nie były za ciekawe, no ale wystarczyło kilka minut. No i wszystko się udało. I co, pewnie jeszcze to zaoram. Mam do tego pług, także zobaczymy. A no więc tak, wczoraj troszkę więcej zrobiliśmy niż pokazałem na filmie. Popatrzcie. W sumie prawie cały teren, który miałem zrobić, zrobiliśmy. Żona mi pomogła. No także przy stawie powinno być już ok. Znaczy ok, jeszcze mnóstwo pracy przed nami, ale w tej chwili zbieramy darninę, którą wyrwała glebogryzarka. No to jest czasochłonna praca. I znalazłem kilka kamieni. Pójdą oczywiście dookoła stawu, tam jakoś ich użyję. O, tu jest trochę, kilkanaście. W drugim miejscu też mam tam też kilkanaście. Powyrywałem je, zaraz je pozwożę. No tutaj oczywiście wybieram tylko kamienie. Nie jakieś tam płyty i gruz, tylko kamienie, nie? Dobra, biorę się do roboty. Stos się coraz bardziej powiększa. Dzisiaj zajmę się tymi kamieniami. Tutaj z brzegu powyciągam je.
Może wyciągnę te gałęzie? No, tu jest dość twardo. Warto to uprzątnąć, bo później niezła breja się zrobi. O, jest seteczka. Czy dwusetka, nie wiem. Aha. No i tutaj bym już się zapadł. Trzeba uważać. Może teraz? O. Może to było tarlisko jakieś? Widziałem ostatnio wrzucają ludzie choinki z obciążeniami, najczęściej z kamieniem jakimś. A tu co mamy? Porzeczkę. Porzeczka mi rośnie w przystawie. Ciekawy pomysł.
I cały brzeg jest w tych kamieniach. Ale to dobrze. Ktoś pomyślał. Stara palisada wyciągnięta. No trochę tego tu jest. Oczywiście szyby, jak zwykle. No tam już mniej. Nie włączyłem kamery, zapomniałem. Uff. Cały brzeg wyczyściłem teraz z kamieni. No ale oczywiście śmieci, butelki. Tradycyjnie w tym stawie. Nie wiem, co to poprzedni właściciel w głowie miał. No ale tak miał, nie? Spójrzcie. Jest tego mnóstwo. Dobra, ja kończę na dzisiaj. Trochę zmęczony jestem. Mam godzinę 8. Chyba 8. Około 8 mamy. Jestem po półtorej godziny pracy. No i co? Subskrybuj. Zachęcam do subskrypcji kanału. No bo to pomaga później w odnalezieniu filmu. Jeśli chcecie oglądać serię zestawów. Ja zabieram się do montażu filmu. A w niedzielę, czyli dzisiaj, jak to oglądacie, jestem na rybach oczywiście. Trzeba się trochę zrelaksować po tygodniu pracy.